Drodzy Państwo, jesteśmy na ulicy Strefowej, jednej z tych ulic, na których myślę, tym przede wszystkim tarnobrzeżanom, którzy walczą o rozwój strefy, bardzo zależy. Jak pamiętacie Państwo, to jest kolejna droga po ulicy Zakładowej, która dostała dofinansowanie. pięćdziesiąt do pięćdziesięciu, także w sumie ponad półtora miliona złotych koszt całej, całego przedsięwzięcia. Miasto otrzymało dotację ponad siedmiuset pięćdziesięciu tysięcy, tysięcy złotych. E, drodzy Państwo, jak widzicie, ruch jest solidny. Ta droga spełnia w tej chwili wszystkie warunki, wszystkie normy techniczne. E, w związku z tym ruch ten, który jest, jest e, faktycznie bezpieczny. Możemy, możemy więc liczyć na to, że kolejne drogi będziemy starali się wybudować. Mam nadzieję wyremontować właściwie, chociaż niektóre wyglądają tak, jakby trzeba było je od zera budować. Tak jak Państwo wiecie, dzięki temu, że te drogi na strefie zaczynają wreszcie spełniać normy, wreszcie wyglądają, to powoduje, że coraz większa grupa inwestorów zaczyna być zainteresowana tymi okolicami i we współpracy z Agencją Rozwoju Przemysłu udaje się faktycznie tych inwestorów poszukiwać i zachęcać do, do działania. Myślę, że jeżeli chodzi o A R P, tak jak powiedziałem, ta współpraca jest na tyle dobra, że jesteśmy przed kolejnymi inwestycjami, przed kolejnymi pomysłami. Może nie będę zdradzał tego, co pewnie chcieliby panowie dyrektorzy z Agencji Rozwoju Przemysłu, niemniej jednak musieliśmy współpracować, a właściwie może nie musieliśmy. Chcieliśmy współpracować, żeby była możliwość wybudowania kolejnych, przede wszystkim kolejnych, kolejnych hal na terenie, na terenie strefy, tych, gdzie będą inwestorzy. Drodzy Państwo, to jest, tak jak mówiłem, no miejsce, które powinno się rozwijać. Drogi powodują, że ten krwiobieg wreszcie, wreszcie zaczyna funkcjonować, że faktycznie coraz większa grupa ludzi zauważa, zauważa te zmiany na terenie strefy. No i cóż, ja mogę być tylko zadowolony z tego, że powstają miejsca, które mam nadzieję za chwilę przyniosą przede wszystkim miejsca pracy dla tarnobrzeżan, bo na tym najbardziej mi zależy. A strefa, jeżeli będzie wyglądała dobrze, jeżeli będzie zadbana, jeżeli będzie spełniała, tak jak powiedziałem, normy, tak jak chociażby ta droga, którą dzisiaj odbieramy, mam nadzieję, że przysporzy tylko, tylko tego, co, o czym, o czym mówię. Bardzo dziękuję.
Dziękuję, panie prezydencie. Czy może któryś z panów, z przedstawicieli firmy Zechciał zabrać głos. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu, Łukasz Bełzo z tej strony, kierownik budowy. Na wstępie chciałem zaznaczyć, że dziękujemy za współpracę z Urzędem w Tarnobrzegu. Szczególne podziękowania dla pani naczelnik, która tu pieczołowicie nas nadzorowała, z panem inspektorem oczywiście. Mam nadzieję, że droga będzie służyła mieszkańcom, osobom, które tu przyjeżdżają do pracy. No i mam nadzieję, że, że każdy będzie zadowolony z tej inwestycji i więcej takich inwestycji będzie powstawało tu w gminie Tarnobrzeg. Dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo. Ja przypomnę, że firma Ruch z Czerwina wykonała tę inwestycję. Pani naczelnik, bardzo proszę, mikrofon, pani Barbara Trzeciak.
Szanowni Państwo, w zakresie przebudowy ulicy Strefowej mieliśmy wymianę pełnej konstrukcji tej drogi, unormowanie szerokości tej drogi, która miała sześć, sześć i pół metra, obecnie ma na całym odcinku siedem metrów. Jest to odcinek ponad pół kilometra. Wykonywaliśmy również w tym zakresie kanalizację deszczową, czyli odwodnienie, oświetlenie tej ulicy, budowa ciągu pieszo-rowerowego, który jest szerokości dwa sześćdziesiąt oraz oznakowanie pionowe, oznakowanie poziome. Dziękuję.
Dziękuję pani naczelnik. Bardzo proszę pani Bożena Kapuściak, wiceprzewodnicząca Rady Miasta Tarnobrzegu.
Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Cieszę się, że właśnie dzisiaj odbieramy tą drogę wraz z panem prezydentem. Mogę tylko pogratulować panu prezydentowi, oczywiście służbom Urzędu Miasta, pani Barbarze, tutaj też przedsiębiorstwu, który realizował tą drogę i myślę, że jest to początek dobrej pracy, że zmienimy stwierdzenie. Nie wszystkie drogi prowadzą do Rzymu, ale wszystkie drogi będą prowadzić do naszego miasta z pożytkiem dla mieszkańców i przedsiębiorców. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję również. Proszę Państwa, zwracam się do dziennikarzy. Czy macie Państwo pytania dotyczące tej tematyki?
Ja mam pytanie do pana prezydenta.
Dziękuję.
Panie prezydencie, wspomniał pan w swoim wystąpieniu o nowych e, inwestorach, z którymi prowadził pan rozmowy. Czy jakieś konkrety mógłby pan podać? Co to za firmy?
A, tak, to znaczy, tak jak powiedziałem, jeżeli chodzi o kwestię tych inwestorów, to o tym powie, mam nadzieję, Agencja Rozwoju Przemysłu. Nie chcę im zabierać chleba, bo myślę, że to oni głównie prowadzili te rozmowy. My tylko wspieraliśmy i pomagaliśmy na tyle, na, na ile to jest możliwe w pozyskiwaniu. Natomiast y, nie chcę zabierać nikomu chwały, bo to do nich należy.
Aha, Panie prezydencie, jak jesteśmy już przy odbiorze dróg, jakie w najbliższym czasie jeszcze czekają odbiory? Jakie są inwestycje na ukończeniu?
To znaczy w tej chwili tak, powolutku zbliża się zakończenie robót nad jeziorem. O terminie oczywiście zostaniecie Państwo poinformowani. Co do innych prac, w tej chwili przekazany już jest teren budowy ulicy Skarbka, Gwarków, Łokietka. Orląt Lwowskich, jak Państwo widzicie, jest cały czas, roboty się toczą, ale to dopiero jesienią. Po wszystkich oczywiście odbiorach Państwo zostaniecie poinformowani. Prac jest sporo. Na szczęście trochę pieniędzy udało się pozyskać, jak Państwo widzieliście, dwanaście milionów złotych, które dostał Tarnobrzeg do obwodnicy. To są duże pieniądze. I myślę, że tutaj bardzo cieszę się z tych słów, o których pan, pan minister Weber mówił, że to jest dobra współpraca pana ministra ze mną, ale także Ministerstwa Infrastruktury z Urzędem Miasta Tarnobrzega, bo to warto podkreślać. To nie tylko jest rozmowa, to trzeba przygotować dobrze wniosek, ten wniosek musi być dobrze oceniony i dopiero te pieniądze się pojawiają. Bez przygotowania takich dobrych wniosków nie ma co szukać żadnych pieniędzy w jakimkolwiek ministerstwie. A tak przy okazji myślę, że do Państwa już trafiło to zaproszenie, ale przypominam, jutro oczywiście zapraszamy do Zamku Dzikowskiego. Będziemy gościli pana, pana premiera Piotra Glińskiego. I może pozwolicie Państwo, że na tym również zakończę.
Bo strefowa raz już nie, nie była odebrana, nie została. Ja chciałam zapytać, czy, ma, czy rozumiem, że dzisiaj nie ma Pani żadnych zastrzeżeń?
Tak, na wcześniejszym odbiorze, na którym uczestniczyliśmy, e, nie spełniało wymogów warstwa ścieralna. E, laboratorium, które dostarczyło nam rano wtedy badania, okazało się, że no, są nie, niewłaściwe, niedobre. W związku z czym odstąpiliśmy wtedy od odbioru. E, wykonawca musiał sfrezować tą nawierzchnię i położyć nową. Wzięliśmy badania, mam je przy sobie, są pozytywne, w związku z czym droga nadaje się już do użytkowania. Dziękuję.